Dzisiejsze żeberka, które pojawią się na kanale, to oczywiście <laughs> dzieło przypadku, no bo kto rozsądny myśli o żeberkach na świątecznym stole. Zaciekawiła mnie etykieta i wygląd żeberek, które są jakby stworzone z myślą o pieczeniu w formie barbecue. W piecu, w piekarniku z dodatkiem przypraw, octu jabłkowego, miodu, dużo mięsa, mało dużych płatów tłuszczu, jak często bywa w dostępnych w uspołecznionym handlu detalicznym standardowych żeberkach. W dzisiejszym odcinku wystąpią więc żeberka Morliny z serii Expert. Będą pieczone w stylu amerykańskich ribsów w piekarniku z dodatkiem miodu i masła orzechowego. Trafiłem na tak, na tak przygotowane żeberka w jednym z dużych supersamów, w jednym z dużych, ogromnych sklepów spożywczych i szczerze mówiąc nie przypominam sobie, żebym gdzieś trafił w tak przygotowane żeberka w jakichś sklepach, w których do tej pory kupowałem mięso. Koszt kilograma tych żeberek to dziewiętnaście dziewięćdziesiąt P L N-ów, no i wydawał mi się mocno atrakcyjny w porównaniu z innymi żeberkami, które do tej pory kupowałem, a które do linii <laughs> Expert normalnie by się nie dostały. Przygotowałem je w ten sposób, że najpierw marynowałem w solance z soli ziela angielskiego przez około cztery godziny, no bo na zewnątrz było cztery stopnie Celsjusza i jak grzechem byłoby nie wykorzystać tak niskiej temperatury, no więc wykorzystałem ją. Do dosmaczenia, do przyprawienia tych żeberek wykorzystałem miks przypraw, różnych przypraw. Te przyprawy dobrałem sam, pomieszałem je w dużej misce. Te przyprawy, które wymagały zmiażdżenia, zmiażdżyłem w moździerzu. Te, które były już zmielone, po prostu dosypałem odpowiednią ilość. Używałem soli himalajskiej, suszonego czosnku, ziela angielskiego, ziarna kolendry, gorczycy, cukru trzcinowego, papryki wędzonej, natki pietruszki, suszonego tymianku, no i świeżo zmielonego pieprzu. Ten dodatek wędzonej papryki miał nieco oszukać nasz zmysł powonienia, że niby one takie były wędzone gdzieś, pieczone w takim piecu barbecue. No i oczywiście piekłem te żeberka zwyczajnie w piecu elektrycznym. Przy przyprawianiu tych żeberek istotne jest to, żeby przyprawić zarówno wierzchnią, jak i spodnią część tego, tych żeberek, tego płata żeberek, ale też strony boczne, żeby one były później chrupiące, żeby były z każdej strony jednakowo przyprawione. Żeberka, kiedy przyprawiłem je, zostały połączone z przyprawami, wrzuciłem je na blachę, ale oczywiście nie na samą blachę, tylko wykorzystałem również folię aluminiową, w którą te żeberka zostały otoczone i w takim zamknięciu były pieczone gdzieś około czterdzieści minut w stu sześćdziesięciu stopniach, po to, żeby tych żeberek nie wysuszyć, po to, żeby te żeberka były miękkie, żeby tej wilgoci trochę zostało, biorąc pod uwagę to, że one w ogóle były mocno mięsiste i nie zawierały dużej ilości tłuszczu, który mógłby je chronić przed nadmiernym działaniem temperatury. Dlatego ta folia aluminiowa. W zasadzie to one były pieczone na trzy razy, to znaczy pierwszy raz właśnie z tymi przyprawami.
W stu sześćdziesięciu stopniach przez czterdzieści minut. Potem wyciągnąłem je z pieca, pozwoliłem, pozwoliłem im chwilę odpocząć. Posmarowałem rozpuszczonym miodem razem z rozpuszczonym masłem orzechowym i taką zaprawą w zasadzie pomalowałem tylko z jednej strony, to znaczy z tej wierzchniej strony. Znowu zamknąłem folię aluminiową i znowu wrzuciłem do pieca na około dwadzieścia minut. Tym razem chodziło mi o to, żeby ten aromat masła orzechowego dostał się trochę do środka mięsa. Trzeci raz, kiedy wyciągnąłem je z piekarnika, to już był ten moment, żeby, żeby te żeberka stały się chrupiące, czyli zostały otworzone z aluminium i wierzchnią warstwę tylko przypiekałem górną grzałką. Sam proces trwał około piętnastu minut w stu sześćdziesięciu stopniach, znaczy tak był ustawiony piec, ale głównie chodziło mi o to, żeby ta górna grzałka w piecu zrumieniła wierzchnią warstwę żeberek, żebym ich nie spalił, no i musiałem je oczywiście cały czas nadzorować. Dodatek do, do tych żeberek był zaplanowany <laughs> już z samej góry. Wiedziałem, że będę wykorzystywał kapustę kiszoną, ale nie tak jak zwykle się ją wykorzystuje. Znaczy ja normalnie zrobiłbym po prostu zasmażoną kapustę kiszoną. Ugotowałbym ją, no a później razem z cebulą zasmażył, najlepiej jeszcze z kminkiem, no i z zasmażką. Ale tym razem wymyśliłem, że zrobię surówkę, ale taką nietypową surówkę z samej kiszonej, z żywej kiszonej kapusty, z dodatkiem ananasa. Dodałem również startą marchew i dodałem również świeżego pora pokrojonego w piórka, dlatego żeby ten miszmasz kolorów również cieszył oko. Oprócz tego, że ta surówka będzie smaczna i będzie fajnie konkurowała razem ze słodyczą mięsa, z chrupkością tego mięsa, z ostrością tego mięsa, a kwaśność kiszonej kapusty będzie dopełniała tego smaku. No i do wykończenia surówki, znaczy do tego, żeby, żeby spoiła te wszystkie smaki, żeby pozwoliła witaminom się rozpuszczać, użyłem oleju rzepakowego w niewielkiej ilości. Na tą, na tą porcję, którą ja przygotowywałem, użyłem chyba dwie łyżki oleju. Surówka z kapusty przygotowana, żeberka przygotowane, wierzchnia warstwa żeberek skarmelizowana, mm, <laughs> słodziutka, ostra, chrupiąca. Generalnie jestem bardzo dużym fanem takich obiadków, takich dań. Przyznaję, że tym razem, że tym razem mi wyszły te żeberka. Pomysł z dodatkiem masła orzechowego był trochę zaskakujący, ale trochę urozmaicił również tą potrawę. Masło orzechowe jest, ma, ma na tyle specyficzny smak, że od razu można wyczuć jego dodatek do potrawy. No i jest nieco zaskakujący w takim wykonaniu. Podejrzewam, że jeszcze nie jeden raz wykorzystam je jako taki okraszacz całości potrawy. Miks miodu razem z masłem orzechowym i odrobiną octu pozwolił na to, że mogłem łatwo rozsmarować po wierzchu żeberek. Temperatura sprawiła to, że ta polewa się skarmelizowała, była chrupiąca, słodka, przyprawy były ostre, były korzenne. Mięso, jak wiadomo, też jest słodkie. Dodatek tej marynaty spowodował, że do mięsa weszła również sól, więc jakby ten konglomerat tych, tych wszystkich smaków bardzo fajnie ze sobą współgrał. Kwestia podania też jest nie bez znaczenia. Ja wykorzystałem zamiast talerza deskę.
Kolorową surówkę, na to pokrojone na porcję żeberka. Wykorzystałem również ten sos, którym wcześniej glazurowałem mięso, do tego, żeby służył właśnie jako sos, żeby, żeby jeszcze wzmocnić ten efekt miodowej słodyczy i maślano-orzechowej orzechowości. A drugą część, do drugiej części tych żeberek wykorzystałem srirachaę, którą robiłem wcześniej i jest oczywiście na kanale już odcinek o tym, jak taką srirachaę zrobić i ona również idealnie nadaje się do tego, żeby zaostrzyć smak takiej potrawy. Jeżeli robimy większą ilość takich żeberek i część osób na przykład lubi na słodko, a część osób lubi na słono, a część lubi na ostro, wtedy możemy te, te glazury albo takie sosy właśnie w takim momencie wykorzystywać, czyli robimy jedno danie trochę mniej doprawione, a później te glazury i sosy wykorzystujemy tak, żeby smak ukierunkować w tą stronę, w tę stronę, z której będziemy najbardziej zadowoleni. Nie wiem, czy Morliny wypuściły więcej mięs z takiej serii Expert, ale myślę, że mogę je polecić. Na pewno będę szukał, jeżeli trafi mi się gdzieś jakiś taki, taki kawałek mięsiwa, to zakładam, że będzie to mięso takie, takie bardziej premium. Nie będzie to takie zwykłe mięso, z którego możemy sobie zrobić sos albo ewentualnie zmielić i zrobić cokolwiek. Jeżeli zaś chodzi o żeberka, to serdecznie szanownemu Państwu polecam takie wykonanie. Ten dodatek masła orzechowego jest nie bez znaczenia. Masła orzechowego, które zawiera no co najmniej osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent orzeszków, bo zdarzają się na rynku różne masełka. Wydawało mi się, że to danie będzie bardziej pracochłonne wtedy, kiedy zaczynałem je robić. No ale nie, nie zabrało mi zbyt wiele czasu. Wydaje mi się, że gdybym przygotowywał je w wędzarni, czyli upiekł je w wędzarni, to raczej zajęłoby mi więcej czasu i do dopilnowywanie ich, żeby były zrobione w punkt, też byłoby trudniejsze. Polecam szanownemu Państwu ten zestaw potraw, które cieszy oko, cieszy podniebienie, no i można je podać na wiele różnych sposobów zasadniczo. Pozdrawiam szanownych Państwa, do zobaczenia następnym razem. Cześć.